Daniel Olbrychski, siedemdziesięciopięcioletni dziś aktor, bywał gościem papieża Jana Pawła drugiego. Te spotkania odegrały kluczową rolę w jego życiu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku aktor spotkał Ojca Świętego po raz pierwszy, podczas pielgrzymki zorganizowanej przez księży Palotynów. Według Olbrychskiego audiencje u Jana Pawła drugiego uratowały zarówno życie jego, jak i jego najbliższej rodziny. Daniel Olbrychski świadkiem cudów Jana Pawła drugiego w przeszłości aktor pozwolił na spisanie swojego świadectwa dotyczącego cudu, który zdarzył mu się, kiedy zawierzył swoje życie papieżowi. Jego relacja została spisana przez watykanistę Franco Bucciarelli w książce Cuda naszego papieża. W dwa tysiące piątym roku, po śmierci Jana Pawła drugiego, Olbrychski podjął decyzję o rzuceniu palenia. Kilka miesięcy później zdarzył mu się wypadek, na wskutek którego musiał przejść serię badań. Aparatura do rezonansu magnetycznego pokazała obraz płuc człowieka, który nigdy nie palił. Olbrychski był nałogowym palaczem. Aktor uważa, że samoistna regeneracja płuc to łaska, którą zesłał na niego Jan Paweł drugi. To jednak nie jedyne niezwykłe wydarzenie, które Olbrychski zawdzięcza spotkaniom z papieżem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku syn Olbrychskiego, piętnastoletni wówczas Rafał, trafił do szpitala z powodu ropnego zapalenia opon mózgowych. Nastolatek był w stanie krytycznym. Czas hospitalizacji syna był dla Olbrychskiego czasem pełnym modlitwy. Gdy stan zdrowia Rafała poprawił się, razem z ojcem udał się w podróż do Rzymu, gdzie poznał Jana Pawła drugiego. Podczas spotkania Ojciec Święty dotknął głowy chłopca i zaczął się modlić. Po tym wydarzeniu stała się niebywała rzecz. Syn Olbrychskiego powrócił do zdrowia. Aktor wielokrotnie podkreślał, że dotychczas chorowity Rafał został uzdrowiony. Olbrychski uważa, że ta poprawa jest dziełem papieża. czterdziestodziewięcioletni dziś mężczyzna cieszy się dobrym zdrowiem. Wspólnie z Agatą Strzępek doczekał się dwóch synów.
Starszy z nich, Jakub, przedwcześnie zmarł w tym roku. Źródło: Pomponik slash fakt. Następny artykuł.